Cześć wszystkim, dzień dobry, witajcie ponownie na kanale L G S. Dzisiaj e, mamy dla Was odcinek taki typowo pielęgnacyjny.
Mhm.
Będziemy sobie rozmawiać o kosmetykach, o produktach, które są w naszej e, rutynie pielęgnacyjnej wieczornej, e, z pominięciem takich kuracji, które pojawiają się raz na jakiś czas, czyli na przykład kwasy albo retinol, bo to jest tak jakby, to są produkty na oddzielny odcinek, produkty ekstra, czy jakieś takie kuracje na maksa nawilżające, detoksykujące czy oczyszczające, to gdzieś tam e, będziemy poruszać w innych odcinkach.
Mhm. Ekstra takie. Mhm.
Także dzisiaj rutyna pielęgnacyjna wieczorna, wersja podstawowa. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Ok, ja mam tutaj, słuchajcie, w tej torebeczce całą swoją pielęgnację wieczorną i po kolei przelecimy z Kasią wszystkie produkty, ale na samym początku y, moje takie spostrzeżenie jest takie na przykład na temat mojej skóry, że najważniejsze jest to, żeby tej skóry słuchać i ją obserwować.
Mhm. Zdecydowanie.
Prawda? Bo ja na przykład mam tak, że w różnych etapach nawet cyklu mam inną skórę, ona inaczej wygląda i na przykład w konkretnym momencie potrzebuję oczyszczania i wiecie, leczenia niedoskonałości, a w innym momencie, na przykład po retinolu, potrzebuję na maksa nawilżenia, tak?
Mhm. Tak.
Więc zawsze dokładam i coś zmieniam i to nie jest też tak, że cały czas ta rutyna jest taka sama, ona się zmienia i dostosowuje się do potrzeb skóry, bo wydaje mi się, że to jest najważniejsze, żeby jej słuchać i pod tym kątem dobierać po prostu kosmetyki. Więc lecimy z produktami do oczyszczania.
Oczyszczania, tylko że można też zaznaczyć na początku, bo ja, yy, znaczy moja też pielęgnacja, tak jak Ty mówiłaś, yy, różni się zależnie tam wiadomo, od miesiąca, od cyklu. Oczywiście jest baza, bo jest oczyszczanie i nawilżanie i to jest zawsze, ale na przykład ostatnio ja u mnie zaobserwowałam mm, po wyjeździe do Tajlandii, po powrocie z Tajlandii, zauważyłam, że na mojej skórze pojawiło się mnóstwo przebarwień od słońca, pomimo tego, że używałam filtr pięćdziesiąt, to jednak te przebarwienia się pojawiły po jakichś niedoskonałościach, więc ja na przykład teraz używam kosmetyków, które mają rozświetlić moją skórę, pozbyć się przebarwień, zlikwidować je maksymalnie jak tylko mogę za pomocą kosmetyków, mm, które mogę bezpiecznie w domu używać, czyli ro-, bardziej rozjaśniające, więc tutaj pokażę Wam mnóstwo takich kosmetyków, no ale oczywiście oczyszczanie i nawilżanie jest zawsze, niezależnie czy to jest pielęgnacja rozświetlająca, czy to jest na przykład detoksykująca, czy to jest na przykład kuracja przeciwzmarszczkowa.
Mhm. Czy takie rozjaśniające.
Zawsze jest taka baza.
Tak. My po prostu gdzieś tam dodajemy później jakieś elementy ekstra do tej takiej standardowej pielęgnacji wieczornej, przez to tworząc sobie jakąś taką, wiecie, taki plan pielęgnacyjny, że na przykład w tym konkretnym momencie skóra potrzebuje oczyszczenia, a w tym konkretnym momencie nawilżenia albo jakiejś takiej regeneracji, czy witaminy C, czy kwasów i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Mhm. Mhm.
Więc to się zmienia, ale
Ja do oczyszczania używam cały czas tych kosmetyków od marki Clinique, przede wszystkim olejek, olejek Take the, Take the Day Off. Jest to bardzo delikatny olejek, przyjemnie się go używa i wiecie co, to jest olejek, który pod wpływem wody tworzy taką fajną piankę, rozpuszcza cały makijaż, nawet ten wodoodporny. To jest olejek bardzo delikatny, niedrażniący i po zmyciu pozostawia takie bardzo fajne uczucie nawilżenia. To jest jako ten pierwszy etap, a jako drugi etap to jest mm, z tej samej serii mm, żel do mycia twarzy. On jest do skóry suchej i do mieszanej, przy czym jest to, tak, z jednej strony jest to dosyć taki mocny żel, ale nie podrażniający.
tak, on jest dosyć mocno oczyszczający.
On jest mocno oczyszczający.
Tak.
Niepodrażniający i skóra po nim jest naprawdę świetnie oczyszczona. Jest po prostu taka czysta, taka clean and fresh, tak bym to <laughs> powiedziała. I oczywiście do oczyszczania swojej twarzy systematycznie używam um, Foreo numer trzy. I ja z reguły tą szczoteczkę używam na wieczór, rano nie ma takiej potrzeby. I ta, te dwa produkty po prostu fantastycznie oczyszczają całą skórę. Zauważyłam też, że przy użyciu tej szczoteczki nie muszę tak często robić peelingu, bo jednak moja skóra jest sucha i bardzo często zauważam, szczególnie tutaj w okolicy nosa, że ta skóra jest taka sucha, odpadająca, ale za pomocą takiego, wiecie, systematycznego używania tej szczoteczki ta skóra nie wymaga aż tak często robienia jakiegoś mocnego peelingu. Skóra po takim bardzo porządnym oczyszczaniu jest gładka, świeża, przede wszystkim też dobrze przygotowana do tego, żeby aplikować inne mm, kosmetyki z aktywnymi składnikami, to wtedy też szybciej się wchłania. Zauważyłam też, że przy systematycznym użyciu szczoteczki mam na nosie znacznie mniej zaskórników jak wcześniej. Z reguły tutaj w okolicy nosa i tutaj broda to czasami no, był dramat, ale jednak jak się używa systematycznie, to mm, te zaskórniki są znacznie mniej widoczne, są pory pozamykane. Jeżeli mam więcej czasu i robię sobie takie, wiecie, domowe spa, maseczki, masaże, to oczywiście korzystam z tej szczoteczki, jeżeli chodzi o masaż twarzy, szczególnie tutaj przy okolicach oczu. Nie korzystam już z aplikacji, mam ustawiony jeden tryb i, tryb i, i z niego cały czas korzystam. I tam właśnie ta moja, jeżeli chodzi o oczyszczanie, te trzy mm, dwuetapowe oczyszczanie i szczoteczka i naprawdę moja skóra znacznie lepiej wygląda, lepiej te kosmetyki wszystkie kolejne działają, jak ta skóra jest tak porządnie oczyszczona.
Też dwuetapowy widzę. Mhm, w dalszym ciągu. Tak, znaczy ja też uważam, że takie dobre oczyszczenie skuteczne, odpowiednie do Waszego rodzaju skóry to jest w ogóle taka podstawa, no nie?
Mhm.
Żeby później tak jakby wskoczyć z innymi kosmetykami.
Kiedyś no to tak, w sensie zawsze starałam się dobrze oczyszczać skórę, ale jednak te dwuetapowe oczyszczanie polecam, słuchajcie, słuchajcie dziewczyny, wszystkim. Ja używam, od jakiego czasu używam takie dwuetapowe oczyszczanie? Od roku? Ponad roku?
Tak plus, plus minus.
No, gdzieś oko, no plus minus rok czasu i naprawdę y, ta skóra się odwdzięcza i widzę te efekty.
Widzisz efekty.
Zresztą czasami też możecie zobaczyć, jak jesteśmy bez makijażu, jak ta nasza skóra wygląda. A Ty co używasz?
Wiecie co, ja, tak jak widzieliście ostatnio w filmie z The Ordinary, ja używam tego, tej emulsji nawilżająco-oczyszczającej, dlatego że jak jest odrobinę chłodniej, chociaż nie mam jakiejś takiej siarczystej zimy, to ta skóra moja z mieszanej, czasem nawet przetłuszczającej się latem, robi się bardzo przesuszona i ona bardzo potrzebuje takich produktów odrobinę łagodzących.
Mhm.
I ja w tym momencie używam właśnie tej emulsji nawilżająco-oczyszczającej z, ze skwalanem, z The Ordinary. Maleńka pojemność, która już mi się kończy i muszę się zaopatrzyć w taką dużą tubę, bo na The Ordinary jest taka duża, wiesz, taka już konkretna, bo to to jest takie...
Mhm. A kupiłaś tak bardziej na próbę, tak?
Tak, chciałam przetestować i tą emulsję, tak jak mówiłam Wam już w tym filmie z The Ordinary, używam także jako pierwszy etap tego dwuetapowego oczyszczania. Rozgrzewam ten produkt, tą emulsję w dłoniach, robię sobie taki, wiecie, masaż, delikatnie wszystko rozpuszczam, bo najważniejsze w tym pierwszym etapie, w pierwszym tej, tej cząstce jest takie ściągnięcie, rozpuszczenie czymś oleistym całego makijażu i zanieczyszczeń, a my makijażu nosimy dużo, więc to musi być takie naprawdę dokładne.
Mhm. Mhm. Jest rozpuszczenie tego. Porządne. Mhm.
I później ta, ten olejek Emulsja, która się zmienia w olejek, pod wpływem wody zmienia się też w takie mleczko, które bardzo ładnie nam schodzi z buzi i skóra zostaje mm, taka niezwykle nawilżona, nienaruszona, w sensie ta bariera hydrolipidowa nie zostaje naruszona, jest taka bardzo komfortowa, nie macie absolutnie efektu ściągnięcia.
Mhm.
I jeżeli moja skóra jest odrobinę w kierunku takiej tłustej, przetłuszczającej się mieszanej, to wtedy używam e, czegoś e, takiego żelowego, oczyszczającego, pieniącego się, ale w tym momencie używam również na drugie mycie tej, tej samej emulsji, e, dla tego takiego komfortu, nawilżenia i tej takiej mm, czystości, ale też takiego nieściągnięcia, bo ja naprawdę, ja wiesz, ja mam mieszaną skórę, ale często mam teraz taki efekt, że ta skóra jest troszeczkę taka napięta, a tego nie chcę, więc jeżeli mm, w dalszym ciągu pozostanie przesuszona przez tą pogodę, to będę tak na razie na spokojnie ją bardziej e, nawilżać.
Uczucie takiej czystości. Mhm. Mhm. Napięta taka.
A jeżeli zmieni się w mieszaną, to ja wtedy wrzucam coś takiego bardziej, wiecie, pieniącego się mocno, oczyszczającego. Więc u mnie The Ordinary ten produkt gorąco Wam polecam, bo jest naprawdę świetny. Bardzo fajnie oczyszcza, ale nie pozostawia skóry takiej um, ściągniętej, nieprzyjemnej.
Muszę sobie przetestować. Ściągniętej.
Raczej w takim jest bardzo komfortowe to uczucie.
Mhm.
Kolejny etap pielęgnacji to tonizowanie. Jak gdzieś ostatnio, słuchajcie, przeczytałam, że jeżeli Wasze produkty do mycia nie naruszają tego pH skóry, to nie musicie stosować toników, ale ja mimo wszystko w swojej pielęgnacji toniki albo hydrolaty szczególnie bardzo lubię uwzględniać właśnie przez to, że tonik bardzo ładnie przywraca to pH skóry, odświeża, a jeżeli to jest jeszcze tonik w sprayu, tak jak za chwilę zobaczycie, to jest świetne rozwiązanie.
Mhm.
My testujemy od jakiegoś czasu te produkty z nowej linii Lirene i są to hydrolaty, które dostałyśmy właśnie do testów. Ja mam hydrolat z lawendy, a Kasia...
Ja mam różane, bo uwielbiam różane hydrolaty, ewentualnie aloesowe, chociaż z reguły większość w moim życiu używam hydrolatów różanych, bo one są po prostu przeznaczone do skóry suchej.
Tak, to w ogóle jesteś cały czas różany.
Tak jak wiadomo, hydrolaty to tak naprawdę woda z roślin. Te hydrolaty powstają w wyniku destylacji, czyli odparowania całkowicie całej rośliny. Oczywiście mamy tutaj ten hydrolat plus um, odrobinę olejku, czyli mamy z jednej strony odświeżenie, ale też możemy to użyć tak bardziej, jeżeli chodzi o te olejki, w formie takiej bardziej relaksacyjnej.
Eterycznego. Mhm.
Wiecie co, ja uwielbiam hydrolat. Używam jej bardzo często, ponieważ one oprócz tego, że fajnie nawilżają naszą skórę, odświeżają, tonizują, to ja też te hydrolaty używam w formie takiej mgiełki odświeżającej, nawet też, też czasami na makijaż i bardzo często hydrolaty na przykład zabieram ze sobą na wakacje i trzymam na przykład w lodówce, wtedy one są takie zimne, takie wiecie, odświeżające. Ty, Justyna, masz ten lawendowy, bo on jest bardziej, bardziej przeznaczony do skóry problematycznej.
Tak, aczkolwiek ja ten hydrolat lawendowy lubię w ogóle z dwóch powodów, bo yy, przedtem dostałam ostatnio od Ciebie taki spray do poduszki o zapachu lawendy.
Mhm.
Stosuję go cały czas i ten zapach lawendy jest niezwykle kojący, jeżeli chodzi o tą taką wieczorną rutynę pielęgnacyjną. On wycisza zmysły, uspokaja, ten zapach automatycznie kojarzy mi się ze snem, z takim, wiecie, wyciszeniem i wyłączeniem się i, i takim przestawieniem na tryb nocny.
Mhm. Wyciszeniem.
Poza tym ten hydrolat z lawendy, on jest dedykowany do skór właśnie takich jak moja, która w dalszym ciągu jest skłonna do niedoskonałości, do... Może nie jest trądzikowa, ale w dalszym ciągu ja mam taką skórę podatną na niedoskonałości, na bycie taką podrażnioną.
Mhm.
Też jest dedykowany do skóry mieszanej, więc sprawdza się super i ja bardzo lubię tą formę sprayu.
Mgiełki.
To jest taka fajna opcja, że nie musicie też tak naprawdę używać płatków kosmetycznych, wystarczy sobie spryskać twarz i pozwolić, żeby ten hydrolat na tej skórze usiadł.
Mhm.
I oprócz tego właśnie, że hydrolaty bardzo fajnie tonizują naszą skórę, to tutaj macie też domieszkę tych wszystkich roślin, czyli w moim przypadku lawendy, w przypadku Kasi róży, które działają dodatkowo kojąco i pielęgnująco na naszą skórę.
Mhm. Tak, róża. Ja na przykład też lubię hydrolaty za to, że są po prostu w bardzo dobrej cenie. Akurat te możecie znaleźć w Rossmannie, one są wegańskie, więc yy, z tego, co jeszcze się orientuję, to jeszcze jest jeden, jedna wersja chabrowa.
Chabrowy jest. Są trzy wersje tego hydrolatu, więc możecie sobie dobrać tak naprawdę do własnych potrzeb.
Mhm.
Kosmetyk naturalny, wegański. E, wydaje mi się, że hydrolat, jeżeli jeszcze nie testowałyście, to są fajne kosmetyki warte testów.
Koniecznie. Tym bardziej, że my też często na przykład hydrolaty łączymy na przykład z olejkami, robimy sobie nasze takie indywidualne mikstury, na przykład z olejem konopnym albo z olejkiem z zielonej herbaty, wtedy to też tak działa bardziej, właśnie z drzewa herbacianego, wtedy tak działa bardziej mm, detoksykująco, więc tutaj można pokombinować, można połączyć, no ja lubię hydrolaty, zresztą widziałyście, bo na kanale się pojawiały wiele razy, co?
Esencje. Albo z drzewa herbacianego też. Też fajna pojemność. Ok, teraz kolejne produkty. Ja mam tutaj oczywiście The Ordinary serum. Pierwsze serum, które jest zazwyczaj w mojej standardowej wieczornej pielęgnacji, to jest to ser-, serum z niacynamidem dziesięcioprocentowym i z cynkiem. I to jest znowu takie serum dedykowane do skóry, która boryka się z niedoskonałościami, z przebarwieniami, z tego typu, um, nie chcę powiedzieć schorzeniami, ale jakimiś takimi, wiecie, przypadłościami. Więc ja to serum aplikuję zazwyczaj po oczyszczaniu i po tonizowaniu. Ono mi daje takie rozjaśnienie przebarwień, bardzo wspomaga tą walkę z niedoskonałościami, z taką skórą zanieczyszczoną, szarą, e, podatną na bycie niejednolitą.
Mhm.
Bardzo fajnie też ujednolica koloryt.
Mhm.
Rano to widać, że to jest takie, wiecie, działanie mm, ujedno-, ujednolicające, więc The Ordinary, ja wrzucę Wam tutaj film, gdzie jest recenzja pełna tego kosmetyku. W dalszym ciągu już kończę drugą buteleczkę, używam, kocham, fajna formuła na noc, świetnie się sprawdza, bardzo fajnie wspomaga inne kosmetyki, bo to jest taka dosyć bezpieczna formuła, która, wiecie, nie gryzie się na przykład z innymi kosmetykami.
Mhm.
Polecam gorąco. Do skóry mieszanej, jeżeli szukacie czegoś takiego, co pomoże Wam zapanować nad tą skórą taką trochę podatną na niedoskonałości, gdzieś tam coś się pojawi, jakiś wyprysk, zanieczyszczenie.
Mhm.
Spróbujcie, bo jest naprawdę świetne.
To wiecie co, jeżeli chodzi o serum, to ja powiem, zresztą też mówiłam na kanale już o tym serum od marki Clive. Jeżeli ja mam skórę taką, wiecie, szarą, zmęczoną, yy, brzydką, taką, wiecie, bo jakbym po prostu nie spała przez ostatni tydzień czasu i potrzebuję rozświetlenia, to ja używam to, to serum od marki Clive i to jest serum osiemdziesiąt procent ekstraktu z żeńszenia, bardzo mocno rozświetlający, ujednolica-, ujednolicający skórę. Przy okazji też mamy tutaj rozświetlenie i nawilżenie. Ja uwielbiam ten, to serum, korzystam też z kremu i u mnie się też świetnie sprawdza, ale jeżeli chodzi o takie jeszcze kosmetyki mm, rozjaśniające, to słuchajcie, mam tutaj też taką nowość od Joawe, tak to się czyta, to strasznie skomplikowana nazwa.
Dwa. Mhm.
I jest to mm, krem korygujący właśnie na przebarwienia z witaminą C, witaminą E, mamy tu też białą herbatę. Wiecie co? Fantastyczny jest ten krem. Przede wszystkim uwielbiam go za konsystencję, bo jest bardzo leciutka. Wydaje mi się, że ten krem świetnie by się sprawdził dla osób, które borykają się właśnie z przebarwieniami i poszukują coś takiego lekkiego do używania też na co dzień. Bo rzeczywiście tutaj mamy mm, kosmetyk, który te przebarwienia niweluje, ale też przy okazji nawilża i jest, jest bardzo delikatny.
Nie jest taki delikatny raczej, nie? Nie jest taki...
I ja na przykład ten krem używam pod mój ten właściwy krem. I rzeczywiście widzę tą różnicę, jeżeli chodzi o moje przebarwienia, o wybielanie ich. Jak na przykład sobie sięgnę pamięci, co miałam półtorej miesiąca temu, bo ja powiedzmy taką kurację rozjaśniającą już używam półtorej miesiąca.
Mhm.
To jest ogromna różnica, szczególnie na te przebarwienia, które mam tutaj pod, o, pod okiem jednym i pod drugim. Nie wiem, skąd to się po prostu wzięło, ale to już po majówce się takie coś, nie wiem, wystąpiło na mojej skórze. Dwa fantastyczne rozjaśniające kosmetyki. Może być to serum, albo używam, zamienię to z tym kremem. I ten krem też używam na przykład rano, pod ten krem właściwy.
A, okej.
Czyli to powiedzmy tak, wiecie, takie coś ekstra, odrobinkę, y, kombinuję, mieszam, y, ale ja lubię takie kombinowanie, w takim, wiecie, w tej jednej serii.
Czyli takie coś ekstra, to odrobinkę. Wiecie co, jeżeli chodzi o mój taki docelowy krem, ja w dalszym ciągu używam tego produktu z marki Koi, to jest krem nawilżająco-wygładzający.
O, właśnie ten też mam, też go używam ostatnio.
Ja już jestem e, na denku, kończę ten produkt. E, sprawdza mi się naprawdę świetnie. Tutaj macie kwas hialuronowy, awokado i witaminę E, a jeżeli potrzebuję odrobinę bardziej nawilżenia i czuję, że ta skóra takiej, wiecie, wymaga takiego podkręcenia, to do kremu dodaję kropelkę tego serum. To jest serum również z The Ordinary, e, z kwasem hialuronowym i z witaminą B pięć. Ten kosmetyk sam moim zdaniem nie jest tak strasznie nawilżający, bo to jest serum, kwas hialuronowy, potrzebuje towarzystwa, czegoś takiego cięższego, ale w postaci, wiecie, takiej kropeleczki dodanej do kremu, ja sobie to wtedy mieszam na, na dłoni, nakładam ten krem, to jest taka, mam wrażenie, fajna dawka e, samego nawilżenia w postaci kremu, ale też, wiecie, podkręcenia czymś jeszcze, jakimś składnikiem aktywnym ekstra, więc zazwyczaj te dwa produkty łączę ze sobą.
Mhm. Mhm. Ekstra.
I y, wykańczam to zazwyczaj olejkiem, jeżeli czuję potrzebę, a teraz zimą, tak jak mówiłam Wam o tym oczyszczaniu, to ta skóra tak potrzebuje jednak takiego dopieszczenia w postaci jeszcze olejku.
Mhm.
I ja, wiecie co, przetestowałam bardzo dużo wersji olejów do twarzy i zdecydowanie zawsze wracam do um, oleju konopnego. Tutaj mam akurat olejku. To jest olej, olej zimno tłoczony, czyli tłoczony na zimno, czyli nie, nie traci tych wszystkich um, składników aktywnych i właściwości, więc ja też gorąco polecam, żeby szukać właśnie zimno tłoczonych olejów.
Właściwości. Mhm.
I olej z konopi znowu dedykowany do skóry mieszanej, e, która nie lubi zapychania. E, Nie jest komedogenny, wydaje mi się, że kompletnie nie wpływa na to, że ta skóra czuje się taka przeciążona trochę olejkami, bo w przypadku skóry mieszanej to tak czasem może być, to możesz olejki nakładać w ogóle pięć tysięcy cały czas.
Mhm. Ja mogę po prostu la-, lać się tymi olejkami albo kąpać się, wiesz.
Tak, a w moim przypadku niestety rozsądnie i na spokojnie, więc ten olej z nasion konopi świetnie się sprawdza. To jest duża pojemność, więc też możecie stosować na przykład na stopy, na dłonie, albo ja też często jak robię sobie tutaj na twarz, to nakładam na dłonie od razu.
Na włosy.
I też maleńka dawka, tak jak Kasia mówiła Wam już w, w jednym filmie, na dłonie mieszamy i tak wiecie, przykładamy.
Mhm. Dwie, trzy kropelki dosłownie i tak wklepujemy. Nie lejemy sobie, wiecie, tak po twarzy, że po prostu aż ta, ten olej ścieka. Ale jeżeli o mnie chodzi, ja mam jeszcze takie dwa kosmetyki, które kończą moją wieczorną pielęgnację. To tak jak u Justyny też i u mnie krem od marki Koi, to jest moje, nie wiem już które opakowanie, trzecie, czwarte. Uwielbiam ten krem, krem nawilżający, wygładzający. Mamy tutaj kwas hialuronowy, awokado, witaminę E, fantastycznie się wchłania, jest bardzo wydajny, bardzo treściwy i on też nawet fajnie się sprawdza pod podkład.
Ale też taki treściwy, no nie?
Też fajnie, wiecie, współpracuje.
Mhm.
I mam też tutaj krem od oczy i to jest krem rozjaśniający z E Naturalny.
A który używasz? A, rozjaśniający.
Dlatego, że mam tutaj te przebarwienia pod oczami, więc tutaj sobie cały czas, wiecie, działam tymi takimi rozjaśniającymi kosmetykami. Mamy tutaj kofeinę, mamy olej z ziaren kawy, witaminę C, kwas hialuronowy. Bardzo lekka konsystencja, przyjemna, nie obciążająca naszej skóry, ale jednak ten krem jest taki, wiecie co, treściwy. On nie jest taki z takich płynących, przeciekających między palcami, tylko rzeczywiście on jest taki
Ja miałam ten y, nawilżający, regener- przepraszam, naregenerujący żółty i on był taki w ogóle na maksa mm, taki gęsty, konkretny, ale już go zużyłam, miałam teraz to coś innego.
regenerujący, aha, gęsty, taki. Mhm. Ym, a ja właśnie używam ten, czyli mamy tutaj witaminę C, kofeinę. I tutaj też nawet czerwone wino, które tak wiecie, poprawia nasze krążenie pod oczami, ale też jest kwas hialuronowy, czyli mamy tutaj to rozjaśnienie i to nawilżenie, więc ja u mnie w tym momencie skupiam się właśnie na rozjaśnieniu, witaminą C, czy na przykład tym ekstraktem z żeńszenia, ale jednak to nawilżenie musi być w przypadku skóry suchej, bo ja jak się nie posmaruję, to w ogóle nie ma opcji.
<laughs> Nawilżenie. No nie, nie ma opcji.
Więc
I u mnie, słuchajcie, ostatnim produktem będzie krem pod oczy i to jest krem z Bandi Eco Friendly Care, to jest ta seria w takim brązowym szkle. Ja miałam, zresztą testowałyśmy żel.
używałyśmy żel z tej serii.
Mhm. I był bardzo fajny, więc ja po tym jak skończył mi się ten krem z Naturalny, taki ten żółty, przerzuciłam się na tą wersję od Bandi rewitalizującą i to jest krem dzień na noc, chociaż moim zdaniem to jest lepiej produkt taki bardziej na noc dedykowany.
Mhm. Mhm, wiem, który. Mhm.
Bardzo fajny, treściwy, gęsty, działa tak nawilżająco.
Bardziej treściwy jest? A pokaż.
Te zapachy tej serii Eco-Friendly są takie bardzo specyficzne, roślinne, bym powiedziała, ale sprawdza się póki co bardzo fajnie. Nawilża, rewitalizuje, ta skóra rano jest rzeczywiście taka wypełniona, nie jest przesuszona.
On jest specyficzny zapach.
Takie nie, właśnie one mają takie te, te kosmetyki, ta linia, takie bardzo roślinne, bym powiedziała, takie specyficzne dosyć, no nie?
Mhm, takie...
Ale sprawdza się świetnie, działa, nie jest bez zarzutu, więc jako produkt nawilżający aktualnie używam tego. I używasz masazer, masa, masażerów?
Co tam jeszcze używasz? Masażerów, masażerów używam w formie szczoteczki Foreo.
Ja wiecie co, przerzuciłam się teraz na masażery tego typu i wykonuję sobie już przed, przed snem, jak mam na twarzy całą pielęgnację wykończoną olejkiem, Taki delikatny masaż w postaci tego masażera, e, który jest obrotowy, albo tego masażera z Dermofuture, który właśnie, bo on, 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 on jest pulsacyjny, też taki wibrujący odrobinkę.
On tak wygląda jak taka maszynka do golenia, taka wiesz. Aha.
I wiecie co, jeżeli chodzi o ten masażer, e, po prostu chodzi tylko i wyłącznie o wtłoczenie tych składników aktywnych w twarz, o pozbycie się chomików, o, delikatne, o delikatną poprawę krążenia.
Mhm. O podniesienie wszystkiego do góry? Walkę, wa, wa, czyli walka z grawitacją, tak?
Powiedzmy, <laughs> powiedzmy, że walczę z grawitacją, ale nie ma co ukrywać, dużym plusem jest tutaj sam relaks, sam ten element e, takiego, wiecie, przygotowania skóry do snu.
Sen.
Jest to niezwykle relaksujące i mam wrażenie, że wpływa pozytywnie też na nastrój. E, no i plus oczywiście działanie, żeby te składniki aktywne wtłoczyć w skórę. Ale używam, wydaje mi się, że pozytywnie wpływa na moją rutynę pielęgnacyjną i też sprawia um, dużą przyjemność, nie ukrywam. Także to jest, słuchajcie, moja cała podstawowa pielęgnacja. Trochę tego jest, ale powiem Wam na pocieszenie, że jeżeli mamy jakąś taką kurację mocniejszą, w moim przypadku tego jest jeszcze więcej, więc <laughs>
U mnie również. Tak, tylko że właśnie stwierdziliśmy ostatnio, że po prostu będziemy to chyba raczej dzielić tematycznie.
tak, chyba tak.
Kuracja rozświetlająca, kuracja przeciwzmarszczkowa, kuracja oczyszczająca, bo rzeczywiście tych kosmetyków my używamy sporo, a żeby tak wszystko, wiecie, zmieścić do jednego filmu, to, to za dużo, a to też nie jest tak, że my to używamy codziennie, więc myślę, że takie filmy co jakiś czas stricte dedykowane jednemu tematowi będą się na naszym kanale pojawiały.
Mhm. Za dużo.
To wydaje mi się, że będzie jakoś tak w jakiejś takiej formie uporządkowanej bardziej.
Tak, bardziej może kwasy, jeżeli chcecie na przykład o retinolu, to piszcie, dajcie znać, albo na przykład o witaminie C, to...
Mhm. Albo po prostu jakiejś takiej kuracji oczyszczającej, albo kuracji przeciwzmarszczkowej, to pisz na dole, wtedy będziemy jakoś tak, wiecie, zbierać wszystko tematycznie i będzie wszystko uporządkowane w końcu.
Mhm. Tak, tak. Na zasadzie, nie wiem, co robię, gdy pojawiają się niedoskonałości, wiecie, ten czas w miesiącu, że nas wysypuje, co wtedy, jakie kosmetyki i, i co robimy.
Mhm.
Dajcie znać, czy takie filmy Was by interesowały.
Tak.
Dzisiaj już kończymy. Dziękujemy Wam ogromnie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach i do...
Do zobaczenia. Wow, szalejesz! Kolejny raz. Okej. Czyli co, żegnamy się. Widzimy się w kolejnym filmie.
Tak, zaraz wszystko potłukę. Dziękuję Wam za oglądanie raz jeszcze i do zobaczenia.
Pa!